Rundę wiosenną sezonu 2020-2021 Rasel Dygowo już zainaugurował. Panie prezesie, jaki był początek, jak przebiegały przygotowania do rundy wiosennej i czy zaszły jakieś zmiany kadrowe? Bardzo proszę.
Witam wszystkich po dłuższej przerwie. No, sezon bardzo dobrze rozpoczęliśmy, zwyciężając w Darłowie z Darłowią 2-0 po bardzo ładnych bramkach Łukasza Włodarczyka i Mikołaja Duwę. Przygotowania rozpoczęliśmy na początku stycznia, mimo obostrzeń spowodowanych pandemią. Trenowaliśmy tutaj na swoim obiekcie 3 razy w tygodniu. W weekend jako czwarta jednostka rozgrywaliśmy sparingi. Myślę, że tam doszły dobrze okres, żeśmy przepracowali ciężko. Przede wszystkim dużo żeśmy biegali w terenie. Można było nas też widzieć tutaj na Dygowie po okolicznych ulicach. Zmiany kosmetyczne, mogę powiedzieć, kadrowe doszły. Odszedł od nas Oskar Wiśniewski, wrócił do Startu Miastko. Poza tym ubytkiem wszyscy zawodnicy zostali. Doszło do nas 3 nowych zawodników. Bramkarz Deklerk z Bałtyku, a Szymański wrócił do Bałtyku, praktycznie to wymiana bramkarzy. Doszedł do nas bardzo dobry i obiecujący junior Jasiński z Kotwicy Kołobrzeg. Jest to mistrz Polski W15 z Pogonią Szczecin, także na pewno duże wzmocnienie nasze jako do środka pola. Jest to Kołobrzeżanin, cieszę się, że tutaj chce grać w Dygowie. I doszedł jeszcze w piątek, żeśmy w ostatnim momencie załatwili juniora też z Bałtyku Koszalin, Dominika Pisarka. Praktycznie doszło 3 młodzieżowców i zwiększyliśmy tą kadrę.
Najbliższy mecz Rasela w Dygowie.
Najbliższy mecz teraz druga kolejka, ta rewanżowa, no ze względu na zły stan boiska nasz tutaj w Dygowie będzie rozegrany w Kołobrzegu na boisku ze sztuczną nawierzchnią w sobotę o 14:00. Jak wiemy, w dalszym ciągu kibice nie mogą uczestniczyć na spotkaniach, także no, myślimy, że to się zmieni w niedługim czasie.
Czy pandemia w jakiś sposób zmieniła coś w regulaminie rozgrywek, w przebiegu w ogóle meczy?
Powiem tak, no, dużo zmieniła, bo po spotkaniu prezesów klubu i zarządu Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej gramy, można powiedzieć, i nie wiadomo, kiedy możemy skończyć, tak, przez pandemię. Dlatego już w tym sezonie będą spadki i awanse. Także no, cieszy to, że w pierwszej kolejce na wyjeździe wygraliśmy bardzo ważny mecz i te punkty praktycznie uciekliśmy z tej strefy spadkowej, bo na dzień dzisiejszy to leci 7 zespołów z czwartej ligi, 3 zespoły na dzień dzisiejszy z trzeciej ligi spadają do naszego województwa, także jest to ciężki sezon. Cieszy ta wygrana na wyjeździe, no i myślę, że tutaj z Orłem Wałcz też po prostu no, pójdziemy na tej fali z wygranych meczy i zdobędziemy te 3 punkty, gdzie nas tam przybliżą do utrzymania, bo jak mówię, nie wiadomo, kiedy to się może skończyć. A może obyśmy całą rundę zagrali, tak? Bo gramy dla kibiców, dla siebie, także już zawodnicy mieli duży rozbrat z piłką w tamtym roku, także każdy chce grać.
Proszę jeszcze przypomnieć, bo w tej chwili chyba 14. miejsce, tak? W tabeli, o ile pamiętam. Ale ile meczy w ogóle jest planowo do końca?
Tak, teraz obecnie 14. miejsce, jest tam ciasno w tej tabeli. Wszystkie kolejki są planowane, ale ile się kolejek odbędzie, to dzisiaj nikt nie wie, tak? Bo może w każdej chwili rząd wprowadzić znowu wstrzymanie rozgrywek i zakończy się liga i to dlatego mówię, każdy mecz jest bardzo ważny i każde zwycięstwo, nie ma już tutaj gdybania, taryfy ulgowej, trzeba każdy mecz po prostu wygrać.
Tego się trzymamy, także przede wszystkim życzymy zdrowia drużynie, zawodnikom wszystkim, nie? No i oby te rozgrywki doszły <laughs> do samego końca.
Dziękuję bardzo. Jeszcze chciałbym tutaj podziękować panu wójtowi, radnym gminy Dygowo za wsparcie dla klubu w tych ciężkich czasach. No, nie wiemy, jak będzie wyglądała sytuacja ze sponsorami. Mamy gdzieś tą umowę jeszcze podpisaną z firmą Enea, a jak z innymi sponsorami, myślę, że przy dobrych wynikach drużyny na pewno dalej będą wspierali nasz klub, bo zaznaczam jeszcze, że oprócz drużyny seniorów posiadamy 3 grupy młodzieżowe, dzieci. Są to żaki, orliki, młodziki. Zapraszam serdecznie wszystkie dzieci, żeby rodzice tutaj przyprowadzali ich na te zajęcia, żeby grali w tych drużynach młodzieżowych. Są to jedyne drużyny młodzieżowe w gminie, także wszystkie dzieci zapraszam tutaj z gminy Dygowo, po prostu żeby się rozwijały poprzez piłkę nożną.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i zapraszam wszystkich na mecze.